I Polska teraz jest atakowana jeszcze przez Szwecję i Węgry, to nie wygląda za dobrze, ale Ro- Polska tutaj musi atakować tą Rosję. Ale pewnie całej sobie nie zdobędą niestety, nie ma tutaj szans na to, nie ma na to złota, chyba że im bym to złoto dodał. Dodaję im, dodaję im, bo to jest nieprawdopodobna sytuacja, dodaję im tylko złoto. Zdolności bojowej im nie boostuję i dodaję im w taki sposób klikając, żeby oni jakoś milion złota nie mieli czy coś. Niech oni mają po prostu złoto, żeby tutaj przejąć całą Rosję, bo jednak udało im się ich tutaj podbić. No to jest taki mały buścik, to nic się tutaj złego nie stanie. Ktoś ma do tego problem, to niech napisze w komentarzu. Jeśli będzie dużo takich komentarzy, to następnym razem czegoś takiego robić nie będę. A też tutaj dodaję to złoto tak, że Polska nie będzie po tej wojnie jeszcze miała jakoś mega dużo złota. Ale trzeba tą całą Rosję przejąć, już jesteśmy największym państwem. No halo, jeszcze tutaj klikam, bo jeszcze cała Rosja nie została przejęta. To jeszcze sobie widzę, że Szwecja przejmuje od nich jakieś tereny, ale okej, już nie przejmują. No to już są takie tereny, że przejmowanie tych wszystkich pikseli tutaj będzie trwało naprawdę długo, ale to się uda zrobić. I Szwecja jest atakowana, Rosja skapitulowała. Nieprawdopodobna sytuacja. Polska podbiła Rosję. Wy, widzicie, wystarczyło wyczekać moment i dodać Polsce naprawdę mało złota. Osobiście uważam, iż nie dodałem im jakoś dużo tego złota. Ale teraz Polska ma tylko jeden zdolności bojowej, co nie wygląda zbyt ciekawie. Ja im tutaj tej zdolności bojowej teraz dodawać nie będę. Polska jest atakowana przez Węgry i tutaj jeszcze przez coś. No to dobra, to trochę tragedia. Polska musi poczekać na lepszą zdolność bojową i na złoto po prostu. Polska, jak, czy Polska ma przychód? No Polska ma co chwilę z kimś wojnę.